Z tej strony Frytka, dzisiaj znowu nagrywam film na YouTube'a. Po prostu byk mi powiedział w ostatnim odcinku, powiedział mi, żebym się wykąpał w wodzie i wykąpałem i zeszło to ze mnie, te czarne. I teraz się lepiej czuję i w ogóle jest lepiej. Już te czarne ze mnie zeszło. No i teraz jest lepiej wszystko. Jest fajnie. Nawet tutaj dla byczka podbieramy kwiaty. Później mu to zaniesiemy, jakby bije kiedyś na serwer. I mu to damy. I mu to zostawimy później. No dobra. Czy kwiatki, cztery kwiatki chyba mu wystarczą. To tutaj dam mu na piasek, na pewno zauważy, jak zobaczy mój film. Więc to są dla byka kwiatki i tym fajnym klimatem miłym kończymy dzisiaj ten film. Pa!